Opowieść o świerszczu. Dawno, dawno temu pewien mężczyzna miał dwie żony. Pierwsza zmarła młodo, pozostawiając syna o imieniu George. Jego drugi syn miał na imię Jimmy i pochodził z drugiego małżeństwa. <laughs> Kochanie, <laughs> nie opuszczaj nas.
Tato, tato. Kochajcie się i dbajcie o siebie, kiedy odejdę. Pamiętajcie, że krew jest gęstsza od wody. Rozumiesz? Ojcze, odpocznij, proszę. Bardzo cię kochamy. Nie martw się o nas. A ty zaopiekuj się George'em jak własnym synem.
Nie martw się, chłopcy są w dobrych rękach.
Tato, tato. Pani matko, pójdę już na lekcję.
Hm. Od teraz nie będziesz się uczył.
A, ale dlaczego, pani matko? Co się stało? Czy nie ma zajęć?
Nie, ale twój ojciec odszedł. Teraz musisz pracować w polu, aby wyżywić rodzinę. Szkoda czasu na bezsensowną naukę.
Ale nauka to jedyne, co robiłem. Nigdy nie pracowałem na roli. Boję się, że sobie nie poradzę, pani matko.
Poradzisz sobie. Potrzebujesz czasu na zdobycie tej wiedzy. Nie bądź leniem. Nie możemy ci usługiwać w nieskończoność.
Uch, ja, ja... Mamo, pozwól mu się uczyć. Nauka to jego życie, a moje to praca na roli. Niech już tak pozostanie.
To nie twoja sprawa. Ty nic nie rozumiesz. To ty potrzebujesz szkoły.
Nie, nie lubię się uczyć. Chcę, żeby było jak dawniej, mamo.
Co było, minęło. Teraz musicie mnie słuchać. Dlaczego mi się przeciwstawiasz?
<laughs> Mamo, kiedy żył tata, nie mieliśmy nic przeciwko temu. Proszę, pozwól mu się uczyć. To mnie nie interesuje. Do widzenia, pani matko.
Ech, jesteś taki ślepy, nie widzisz, że niedługo wszystko nam zabierze. Dlaczego chcesz na to pozwolić? Ech. Po mojej śmierci pozostawiam Jimmy'emu i jego matce trzy akry ziemi i farmy po drugiej stronie wzgórza, dom i pozostałe trzy hektary mojemu najstarszemu synowi George'owi. Nie pozwolę na to. Spadek należy się mnie i mojemu synowi. Ten bachor George nie dostanie ani grosza. Wy dwaj idźcie do lasu i kupcie drewna. Nie mamy czym palić w piecu. Weź pieniądze. Zachowaj ostrożność. <laughs> George, po tej podróży nie będziesz już dla mnie dłużej ciężarem. <laughs>
Dlaczego mama wygląda tak przerażająco? Może planuje coś złego? E, e, tak, mamo. Jimmy, pospiesz się. Musimy wrócić do domu przed zachodem słońca. Wszystko w porządku? Wyglądasz słabo. Bracie, naprawdę nie chcę ci tego zrobić.
Jutro pójdziecie do lasu po drewno. Wykorzystaj tę okazję, aby się go pozbyć. Nie chcę go więcej widzieć żywego.
Mamo, dlaczego muszę to zrobić? To mój brat. Dlaczego muszę go zabić?
Twój ojciec nie żyje i większa część spadku trafi w jego ręce, a my dostaniemy tylko kilka bezwartościowych akrów ziemi. Nie mogę na to pozwolić.
Ale ja nie dam rady. Dorastaliśmy razem. Kochamy się. Jak mógłbym to zrobić?
Żadne ale. Zrób to dla mnie. To tylko przyrodni brat. On nie jest moim synem. Pomyśl o naszej przyszłości. To jest trucizna. Dodaj ją do jedzenia. On ci ufa i nie domyśli się niczego. Musisz być silny, za chwilę będzie po wszystkim i nikt się nie dowie.
Hej, o czym tak myślisz? Chodźmy. Co się z tobą dzieje? Wyglądasz dziwnie. Mm, bracie, muszę ci coś powiedzieć. O co chodzi? O mój Boże, czy to prawda? Boże, straciłem mamę i tatę, a teraz moja macocha próbuje się mnie pozbyć. Dlaczego los mi nie sprzyja? Byłem posłuszny, ciężko pracowałem i jeszcze się uczyłem. Im bardziej się staram, tym więcej przeszkód na drodze. A teraz jeszcze to. Bracie, co z tobą? Dlaczego jesteś taki cichy?
Ja, ja powiedziała ci, żebyś mnie otruł, ale tego nie zrobiłeś, więc co zamierzasz teraz zrobić? Dorastaliśmy razem, nie mógłbym cię skrzywdzić, ale nie mogę też sprzeciwiać się matce. Wiem, że prędzej czy później znajdzie inny sposób. Jeżeli miałeś odwagę mi to powiedzieć, na pewno mnie nie skrzywdzisz. A co z nią? Jak sobie z nią poradzisz? Weź te pieniądze i poszukaj nowego domu. Ja wrócę i powiem matce, że nie żyjesz, żeby mogła spać spokojnie. A pewnego dnia wrócisz i się spotkamy. Dziękuję, że o mnie pomyślałeś. To najlepsze rozwiązanie. Nigdy o tobie nie zapomnę. Uważaj na siebie. Pójdę już. Ach, biedak. Zabiję zwierzę. Jeśli matka zobaczy krew, nie będzie miała wątpliwości, że to zrobiłem.
Wiedziałam, że Jimmy jest tchórzem. Na szczęście poszłam za nim i przygotowałam inny plan. Chłopcze, <laughs> masz ochotę na ciasto?
Mm, kim jesteś? Wyglądasz bardzo znajomo.
No, chyba coś ci się wydaje. Sprzedaję te ciastka przez cały rok specjalnie dla was. Moje ciasto jest takie pyszne i tanie. Spróbuj.
Chyba mam obsesję. Po opowieści Jimmy'ego wydaje mi się, że to jest moja macocha. <laughs> W takim razie wezmę dwie sztuki.
<laughs> Tak, tylko dwa grosze za dwie sztuki.
Ach!
<laughs> To jest twój koniec, chłopcze. <laughs>
Gdzie ja jestem? Dlaczego tu jestem? No tak, to musiała być moja macocha w przebraniu, dlatego wydała mi się znajoma, zwłaszcza pieprzyk w kąciku oka. Zrobi wszystko, żeby mnie zabić. Na szczęście jeszcze nie umarłem, ale jestem poważnie ranny i trudno mi chodzić. Co mam teraz zrobić? To przypomina mi miejsce w pobliżu grobu mojej matki. Muszę się tam doczołgać. Mamo, świat jest ogromny. Nie wiem, dokąd pójść. Chcę być blisko ciebie. Przy tobie.
Mamo, dlaczego odeszłaś tak wcześnie? Tata też odszedł. Macocha chce mnie skrzywdzić. Co mam zrobić, żeby przeżyć? Co to za miejsce? Gdzie ja jestem?
Synu.
Boże, kim jesteś? Dlaczego nazywasz mnie synem? Czy to możliwe?
Tak, jestem twoją mamą.
Mamo, mamo, czy ty żyjesz? Jak to się stało, że zamieniłaś się w Feniksa?
Wczoraj płakałeś cały dzień nad moim grobem. Tak bardzo ci współczułam, że odrodziłam się jako Feniks, aby cię tu przyprowadzić.
To ty? Słyszałaś moje słowa? Mamo, jestem nieszczęśliwy. Nie wiem, co robić. Mamo, proszę, pomóż mi. Macocha chce mojej śmierci.
Nie martw się, jestem tutaj. Zabrałam cię w bezpieczne miejsce. Możesz być spokojny. Nikt cię tu nie skrzywdzi.
Czy jaśnie? Naprawdę mnie ochronisz?
Oczywiście. Nie pozwolę, aby ktokolwiek cię skrzywdził. Dlatego tu jestem. Zbudowałam dla ciebie dom wypełniony jedzeniem i książkami. Zostań tu i ucz się. Będę cię odwiedzać każdego dnia.
<laughs> Dziękuję, mamo. Przy tobie niczego się nie boję.
Od tego dnia Feniks co noc odwiedzał George'a. Rano budził go i odlatywał. George nie zawiódł matki. Poświęcił się nauce.
Człowiek z natury jest dobry. To oznacza, że od urodzenia jest dobry i uczciwy.
Hej, Bela, słyszałaś? Ktoś czyta książkę? Tak, to prawda. Ktoś czyta książkę, moja droga. Czy to możliwe, aby był tu człowiek, w dodatku uczony? Chodźmy się dowiedzieć. Tak, moja pani.
Jest tam ktoś?
Przepraszam, kogo szukasz?
E, poszłyśmy w góry szukać ziół, ale niestety już robi się ciemno. I czy mogłybyśmy poprosić o pochodnie, aby zejść z góry?
<laughs> Wejdźcie do środka, przyniosę wam ogień.
Mieszkasz sam?
Tak, jestem tu sam i sam się wszystkim zajmuję.
Jesteś uczonym?
Jesteś bystra, jestem uczonym.
Po tym spotkaniu George zakochał się w Eli. Ich miłość zamieniła się w małżeństwo. Wesele było wspaniałe, a kiedy George się ustatkował, to Feniks odleciał i nigdy nie wrócił, a George zamieszkał w domu Eli. Kochanie, już późno. Odpocznij, proszę.
Śmiało, kochanie, muszę dokończyć tę książkę, aby dobrze wypaść na egzaminie, aby być godnym wszystkiego, co mnie spotkało.
Kochanie, jestem pewna, że dzięki ciężkiej pracy odniesiesz sukces.
Chciałbym zabrać cię do mego domu, aby oddać wdzięczność przodkom.
Wierzę, że ten dzień nadejdzie. Pięć lat później.
Gratulacje, George! Gratulacje! Wspaniale!
George, George wrócił, powrócił w blasku i chwale. Niemożliwe, z pewnością w przeszłości.
Co mówisz? George wrócił? Słyszałem, że ktoś wrócił do wioski, ale nie spodziewałem się, że to on.
Synu, nie idź. Czy nie, przecież dlaczego teraz wrócił? To musi być jego duch. Pragnie zemsty. Muszę się ukryć, muszę się schować. Na wieść o powrocie George'a macocha wpadła w taką panikę, że schowała się pod łóżkiem i pękł jej woreczek żółciowy. Zamieniła się w świerszcza.